Sexy motherfuckers.
Get ugly.
Cześć, cześć ziomeczki, to ja, NikoX, a w dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft Pocket Edition. Dlaczego tak? A dlaczego nie inaczej? Bo w tej chwili, jak sprawdzałem, usunęły mi się wszystkie światy, jakie miałem. Czyli jak to się gdzie nasza mapa z tam, gdzie nagrywałem let's playa, też się usunęła. Dlatego musiałem wgrać nowego, znaczy nową mapę, no i zacząć nagrywać na nowej mapie, tak? No tak, gramy dzisiaj bez potworków. Jesteśmy na jakiejś dupnej wiosce, gdzie nie ma domku kowala. I jestem niezadowolony. Ale mu strzeliłem w pysk. Patrzcie, to się tak robi. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Dobra, idziemy szukać czegoś, gdzie zamieszkamy, drewno jakiegoś, bo nie mamy drewna, bo nas wydupiło na jakiejś pustyni i, że tak powiem, nie ma nic. Jakieś tajemne wejście. Patrzcie teraz, patrzcie teraz. Rób, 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 rób. Dobra. Kto taką magię ma? No kto? No ja. Szukamy czegoś fajnego, a ja wam nie zdradzę czego, bo to jest zajebiste, a wy pewnie wiecie, o co mi chodzi. Możecie sami już odgadywać. No, bo wy już pewnie wiecie. No, co góra piaskowca? Wyty, wy. Tak, jeżeli myślicie, że mi chodzi o świątynię, chodzi mi o świątynię, ale musimy drewno znaleźć na kilof, żeby tam się wkopać i nie dednąć. Czekajcie, ja bym to tam zniszczył, bo to by mi na pyskacza spadło. No nie ma drewna, to jest jakaś pustynia sama. To jest sama pustynia.
Wytyfy, kaj. Ja pierdzielę, kaj to wszystko jest. No patrzcie, woda na pustyni jest, ale szkoda, że drzew nie ma nigdzie. Trawa jest. Tak. What the fuck? Co to jest? Co to jest? Idź, króliczku mój. To jest dziwne miejsce. What? Co to jest? Co to jest? Ja pierdzielę. Jesteśmy w jakiejś dziwnej okolicy. Co to za okolica? What the fuck? O, drzewa. Mam drzewa, jej. Drzewka, drzewka, drzewka. Dobra, zetniemy sobie drzewo. W trakcie ścinania drzewa wam coś powiem. Q&A będzie, ale musicie pytania zadać, bo nie mam tych pytań. Musicie zadawać po prostu w komentarzach dużo pierona pytań, żebym ja miał na co odpowiadać. Żebym miał po prostu nie odpowiadać, bo na razie to bida. Na razie w ogóle pytań w sumie nie mam. Będę miał pytania od was, to będę mógł Q&A nagrać. I jeszcze, czy chcielibyście Cesa z Lexem? To takie pytanie jedno. O. A drugie, czy chcecie, żebym nagrywał? <laughs> Nie no, z tym żartuję, nie? Bo oczywiście, że chcecie pewnie, żebym nagrywał. A ci, co nie chcą, to nara, nara. A no, gadać musimy.
No i nic nie ma, no. No i dupa. Co, tak mam skończyć odcinek, bo nie mam kaj chałupy budować? O. No jaką chałupę będę miał? Muszę znaleźć fajne góry, fajne drzewa. Najlepiej dębówki. I zbuduję fajny domek. Albo może sosny też, ale nie w takiej górze. Musi być jakaś bycza ładna, bardzo ładna góra. Po prostu, żebyśmy mogli zrobić ładny domek. Oczywiście nie będę cheatować, bo to jest do dupy takie cheatowanie. Kto cheatuje w tych czasach? Kto? No nie ma gdzie budować domku. Musimy znaleźć fajne, bardzo fajne miejsce. Może zbuduję domek. No co? Aha, króliczka uderzyłem. Jaki mały słodziak. Ała. Też musimy mieć domek w takim miejscu, gdzie mógłbym na przykład zrobić sobie farmę, nie? Bo bez farmy to nie będziemy żyli. W tych czasach każdy chyba ma farmę. O! Nielegalna plantacja marihuany. No kto w dzisiejszych czasach sadzi marihuanę na plaży? Znaczy na pustyni. No ja wiem kto. Ha, ha, ha. No downy. O. Chyba nie ma miejsca na domek, więc ja się z wami pożegnam do następnego odcinka. Żebyśmy się po prostu zobaczyli w następnym odcineczku. Więc żegnam się z wami, cześć i do zobaczenia.